Walimy drzwi, to otworzyłem drzwi tylko na łańcuch, taki wiesz, taki łańcuch się zamyka drzwi i przez szparę między drzwiami można patrzeć, kto tam jest.
Mhm.
No i właśnie tak te drzwi otworzyłem i widzę, jest trzech cywili i mundurowy milicjant. No i mówię, zaraz to muszę otworzyć te drzwi. No ale oni już sobie sami otworzyli. W tym momencie, kiedy ja te drzwi tak przymknąłem, żeby wyciągnąć zamek, specjalista szybko i mocno drzwiami pociągnął i ten łańcuch po prostu wkręty wyskoczyły z drzewa. Także nie musiałem nawet otwierać drzwi. Wpadli do mieszkania. Jest pan zatrzymany i tak dalej. To z jakiej racji? Z okazji, ze względu na to, że dzisiaj już został wprowadzony stan wojenny. Nieprawda, bo dopiero o 12 w nocy. A chciałem zaznaczyć, że w tym samym dniu o godzinie 16, to pamiętam dobrze, dzwonił do mnie kolega z Solidarności, działacz też, Gajewski, czy jakoś się nazywa, już nie pamiętam nazwiska. Razem pomagał mi w pracy, w działalności, w Solidarności. Mówię o tej pierwszej Solidarności. No i dzwoni do mnie Marek, wprowadzony jest stan wojenny, mówię, godzina 16 w tym dniu. Szybko uciekaj z domu i zamelinuj się, bo mówi, przyjdą niedługo po ciebie. No dziękuję, dziękuję. No, okazało się, że i czołgi już są na ulicach miast, to powiedział. Ale żadna dyskusja dalej, bo on musiał innych działaczy
Dzień dobry, kawy zrobić?
Dzień dobry, dzień dobry. No z chęcią napiję się kawy.
musiał też ostrzec. I ja nawet nie żałowałem, że nie skorzystałem, nie schowałem się. No więc proszę się ubierać. Ja mówię, nie mam zamiaru się ubierać, bo ja się nigdzie nie wybieram. Owszem, mówię, idę spać. No a jeden z tych cywili wyjmuje spluwę, no mówi, zgodnie z tym z ostrzeżeniem, które żeśmy dali panu ojcu, będziesz rozstrzelany. I to zaraz mówi, tak? No to mówię, strzelaj, nie? Strzelaj. No w tej podkoszulce i w tych... No.
No i tak patrzę, patrzę mu w oczy i każę, żeby strzelał. No jak chcesz mnie zastrzelić, proszę bardzo, bandyto. Nie masz odwagi strzelać mi w oczy? Odwróciłem się plecami. Proszę, mówię, to przecież wasza praktyka, strzelać w tył głowy. No, drugi z tych, ktoś inny facet z tej grupy, która przyszła mnie internować. Zostaw go, zostaw, mówi. Po co tu robić, mówi, aferę w domu. Przecież pojedziemy z nim do lasu, zobaczymy, jak tam będzie śpiewał. A ja w tym momencie zauważyłem, że na zimę, to była przecież zima, ale drzwi od balkonu, mówię o Konopnej, nie tutaj, drzwi od balkonu były tylko lekko uchylone, także miał dopływ świeżego powietrza w nocy.
Tak.
No i tak się kręcę po tym mieszkaniu, tu mówię, no może ja się ubiorę, chodziło. I udało mi się wyskoczyć na balkon. Bandyci napadli mnie i drę się na cały głos tam. Ale to nic nie pomogło. Wciągnęli mnie do mieszkania, drzwi od balkonu zamknęli. No i do samochodu, tak jak mówię, w podkoszulce tej. No i zabrali tak, zgarli co było z ubrania tam, tak żebym miał się w co ubrać, bo odmawiałem i już. No i tam zawieźli nas wtedy, na mnie. Wszystkich, pamiętam, że tam byli członkowie KOR-u, przeważnie. Nie mówię, że jeszcze nie było kogoś innego, bo po prostu szczegółów nie pamiętam. Na komendę milicji na ulicy Kopernika w Łodzi. No i tam jeden z tych funkcjonariuszy milicji mnie potrącił, jak przechodził. Może celowo, może nie celowo. No i znowu awantura, bo mnie dotknął łapciuch, którego ja się brzydzę. No, ale jedna z tych pań, z nazwiska nie pamiętam, ale do tej pory się z widzenia znamy, na przykład jak jestem w Łodzi z jakiejś okazji. Panie Marku, niech pan mówi przestanie, niech pan oszczędza siły, bo będą panu potrzebne. Po co mówi od razu się No i więcej tam z nimi nie próbowałem tam zadzierać. Nie było już nawet sensu.
I wywieźli nas, czyli wszystkich internowanych, których mieli dostarczyć na tą komendę. Wtedy, gdy już byli dostarczeni ci internowani, no więc wywieźli nas do więzienia w Sieradzu. No i w Sieradzu, tak, ale to już nie o to chodzi, tylko o czymś tu ciekawym pamiętam też. Nie chciałbym opuścić. No, wychodzimy, a na dole wtedy w celi siedziałem razem z kolegami. Wychodzi ta część internowanych z dołu na spacer. Słyszę, Marek, Marek, mówię, kurde, mówię, czy mi się... Patrzę, twój ojczulek na pierwszym piętrze siedzi, stoi przez tą barierę, uśmiech od ucha do ucha. No nie, mówi, no w więzieniu już żeśmy się spotkali, to gdzie jeszcze możemy się spotkać, nie? Wcale się nie przejmował. A to ja się też ucieszyłem, no cześć, mówię, no widzisz. No, ale tak, butów nie miałem, na spacer wyjść nie mogłem, no więc w końcu dostałem nowiutkie buty więzienne, takie
Proszę. No tobie nie mam gdzie przesunąć.
robocze w zakładach pracy, które były rozdawane. No i tam no, wycięli mi nawet, a nie wiedziałem kiedy. Aha, Chwalewski na rozmowę z oficerem SB. Po kolei wzywali tam na tą rozmowę z tym. No to ja wyszedłem z celi po to, żeby się rozruszać. No i na pierwsze piętro mnie ten wartownik, strażnik więzienny prowadzi. Ja mówię, wie pan, niech pan mu powie, że ja z nim nie mam zamiaru z nimi w ogóle rozmawiać. Niech się ode mnie odczepią. Ja w więzieniu z oprawcami nie gadam. A ten się uśmiechnął, tak, był zadowolony widocznie, że taka odpowiedź. No i szybko odprowadził mnie do celi, powiedział. No i miałem do końca internowania, nie wołali mnie na żadne tam rozmowy.